Miałem Mastera dwójkę już prawie, brakowało mi jednej gry do Mastera dwa, a spadłem prawie do Mityka. Serdecznie w dzisiejszym filmie zagramy sobie dwa trzy rankedziki i zobaczymy, czy będę tutaj deklasował przeciwników na Legendzie jeden, czy może w ogóle spadnę po prostu do Mityka. Wylosował nam ma pierwszą mapę, scena główna zadymę, zbanuję tutaj case. Mam first picka w ogóle. Na first picka myślę, że jakiś Jae-Young albo Charlie będzie ok. Wziąłem tego Jae-Younga, natomiast przeciwnicy wzięli Charlie. No i wzięli również jeszcze do swojego team compu Crowa i Griffa. Wydaje mi się, że to będzie raczej przegrana. Ko- Charlie i Griff kontrują totalnie naszego Buzza. Mnie będzie bardzo kontrolował Kruk, bo nie będę przez to mógł leczyć teammateów. No, nie widzę tego meczu najlepiej, ale zagram tak, żeby to tak czy siak wygrać. Tak zobaczymy. Od razu tutaj raszuję tego. Dobra, bardzo agresywnie gram. Ten Griff jest już dead, dosyć szybko. Nie wiem, czy my teraz nie mamy bramki czasem. Nie wiem, co te moje randomy robią z piłką, bo wydaje mi się, że na spokojnie zdążyliby to wbić. Nie wiem, jak teraz sytuacja. Na pewno już nie tak dobrze jak przed chwilą. Chociaż? Dalej tutaj jest bramka, wydaje mi się. Tak. Dalej mamy brameczkę, także zaczynamy jeden zero. Mam nadzieję, że chociaż nie spadnę do tego mityka, bo naprawdę byłaby lipa. Tak samo gram. Od razu raszuję. Charlie na linii. Dostaję cały magazynek. Oj, tu jakaś ścinka. Po ścianach strzelam, niedobrze, mogłem się jeszcze wyleczyć. Charlie wywaliła hyper. Co to jest za gra na tej legendzie jeden? Chester Lipa, no właśnie to jest to, że ja go nawet nie mogę wyleczyć. Przez to, że jest zatruty od kruka, ale już się skończyła trutka, więc na spokojnie. O, ładnie wleciał Chester. Szybko go też uwalnię. Kruk obity. No i wydaje mi się, że powinna być tutaj już bramka. Nie, nie będzie? Będzie? Ojeju, odwaliłem! Ale było blisko, już prawie bym zepsuł jeszcze ten mecz. Całe szczęście udało się wygrać, mimo że przeciwnicy mają najlepszy team comp, jaki by się tylko dało w nas. Bo tak naprawdę nie wiem, czy bardziej dałoby się nas skontrować. Griff i Charlie kontrują naszego Buzza. Kruk kontruje totalnie mnie, a jednak się to udało, dobra. Tutaj ja dla zmyłki zmienię linię i polecę szybciutko prawo. O, jednak błąd, jednak mogłem zostać tam, gdzie byłem. Bo tutaj lekka lipa. Ale dobra. Buster nam daje wizję. Charlie dead. A jednak nie. O kurde. Zapomniałem, że ja się nie wyleczę przecież, jak mnie Kruk zatruł. Nie najlepszy początek. Buzz ma już ulta, więc wcale nie taki słaby. Szybko idę. Chyba bramka jest otwarta. Pomimo, że Buzz nie powinien się przyciągać do tego Griffa, to i tak daje w miarę radę. Myślałem, że gorzej zagrają. Piłki do rogu jeszcze nie daję. Chociaż z tego co widzę, to zaraz będzie trzeba tak dać, bo nie ma najlepszej sytuacji. A jakbym teraz przebiegł szybko? Nie. Już wszyscy są w gotowości koło mnie. Charlie dead. Kruk we mnie leci. Też ja mam lipę. trzydzieści sekund do końca. To będzie mecz na dogrywkę, już to widzę. Że tutaj będziemy się strzelać cały czas. Byleby tylko oni nam tego nie wbili. Nie wiem, jak tam nasz Buzz. Czy on użył tej hyperki już, czy jeszcze nie? Okej, jest dead, czyli nie fajnie, tam coś musiało pójść. piętnaście sekund do końca.
I zaraz się otwiera mapa. Okej, jeden z nich jest dead. Ten mój teammate niestety... Wiem, mam pomysł. pięć sekund, idę do przodu i ultem to wbijam. Nie, nie wbiję. Prosto w kruka dałem. Aj. I teraz dopiero mamy lipę, bo idzie Griff z hyper doładowaniem i chyba on to nam wbije. No Buzz próbował jeszcze to wytrafić. Niestety jeden jeden. Kurde, żebym ja na Legendy jeden nie przegrał, bo to... Nie dość, że nie, że wstyd, ale że do mityka spadnę? To już będzie po prostu coś niesamowitego. Z Mastera dwa do mityka. Taki tytuł będzie tego filmu, jeżeli to oglądacie. Dobra, błąd był w drugiej rundzie, że tam pobiegłem. To prawo, teraz lecę od razu tutaj. I od razu szybko spam outtime'em. Ten jeden już jest dead. No i jakby oni teraz nie zraszowali, to nie mają tego? Wydaje mi się, że mogliby, że spokojnie by Buzz wbiegł do bramki z tą piłką. No teraz już na pewno nie. Teraz to ma lipę, chociaż? Dalej ma dobrą sytuację. Kurde, nie mam jak go uwolnić za bardzo. Tak szybko. Przyjdziemy się do kruka i będzie bramka? Nie, niestety Chester tego nie wbija. Ja się niestety od trucizny kruka padłem. No i pewnie znowu to będzie meczyk na... na odliczanie. Aż będzie dogrywka. Oho. Jakieś ścinki. Żeby on Griff nie otworzył na mapy, bo jak otworzy, to będzie niefajnie. Idzie nam otworzyć. Wybijam piłkę. O! Buzz tego nie wybroni też. Ale ma hyperkę. On musi tej hyperki dobrze użyć. Jak Buzz nie użyje dobrze tego hyper doładowania, będzie lipa. Tak naprawdę wszystko w rękach jego hyperki. Oho. Oho! Dobra, całe szczęście ładnie dosyć użył tego hyperdowania, ale nie wiem, czy Griff i tak tego nie wbija. Dobra. Całe szczęście, że tutaj i my lepsi, i oni też. O, jaką emotkę użył Griff. No bardzo niedobrze ten mecz wygląda, jakby oni mieli nam to zaraz dosłownie wbić. Niech ten Chester to wybije jak najdalej się da tylko. G G. No to niestety, zaczynamy z przegraną. Ej, jestem w szoku. Dobra, uznajmy, że tego meczu nie było. Ja tutaj przypocę się teraz, mimo że grałem supportem, to zrobiłem największy damage, ale... Dobra. Last do mityka. Last do mityka, nie? Jak przegram ten mecz, to spadam do mityka prosto z Mastera dwa. Nie, no tak nie będzie. Zobaczcie teraz, co się dzieje z tymi przeciwnikami. Niech da tylko jakieś bounty fajne. Albo nawet i gema. Jest gem, okej. Jeszcze bardzo skillowa mapa. Bardzo często w ostatnim czasie na esportach się trafia. Nie wiem, czy nie zauważyliście. Często tak jak jakieś Macherino czy Monthly, to bardzo często można zauważyć tę mapę. Wybieram pierwszy. Moja sugestia, żeby wziąć, to albo biorę Bo, albo biorę Crowa. Na tą mapę totalnie to oddaję, chociaż nie wiem, czy Jay Young też nie byłby dobry. Byłby dobry, ale obstałem, że przeciwnicy wezmą tego kruka i wyjdzie lipa, dlatego wstępnie kliknę sobie Bo.
Dobra, bo mi zbanowali niestety, więc nie mogłem go wziąć, dlatego zdecydowałem się wybrać Bonnie. Natomiast przeciwnicy wybrali Carla, Leona oraz Pana P. A w moim składzie znajduje się Jana Bonnie, Sandy i Mortis. No nie jestem pewien tego Mortisa. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli mu nie pójdzie, no to wracam do Mityka. Ja będę tutaj musiał mida całego skontrolować. Wydaje mi się, że powinno mi się udać. Bez jakiegoś największego oporu. No dobra, jednak z jakimś oporem na pewno. Gemów jeszcze nie zabrali. Czas na podleczenie się. Dobra, w miarę jest okej sytuacja. Zbieramy gemy. Dobra, no ja po prostu będę na zasięg teraz trzymał ich wszystkich. Jeżeli mi się uda. Nie, myślę, że tutaj na spokojnie przeciwnicy nie będą mieli żadnych szans. Idę też po tego jednego gema, którego tutaj przeciwnicy zabrali. W razie czego to mam ulta, żeby odskoczyć, także mam tutaj bardzo dobrą sytuację. Nie wiem, czy Leon nie jest gdzieś na ulcie. W razie czego się podleczę do końca, mam już siedem gemów, więc tutaj na spokojnie. No, ale Mortis też gra ładnie, nie przepuszcza ich. Ja nie będę kusił losu, skaczę tymi gemami do tyłu i czekam, aż odliczanie się zakończy. Dobra, drugą rundę też gramy tak samo. Ja będę stał na midzie i zbierał gemy, tylko postaram się lepiej początek, może ich tutaj trafić wszystkich. Gdzie jest pan P? Pan P gdzieś z tyłu. Ale on jest tak blisko, to jego klon był. Okej, jest tak blisko, że go autimem mogę chyba wystrzelić, jednak nie. Też na Carla by przydało się tam coś. Oj, nie fajnie. W porównaniu do tamtej rundy. Mógłbym już skoczyć, ale jeszcze za wcześnie. Mortis tam ultem jakich kręci. Bardzo ładnie. Dobra, skaczę w Carla. Go po prostu mamy. Mortis też mi tutaj pomaga. Łe, nawet nie zauważyłem, że w tym ogniu stałem. O. Tylko jeszcze gdzie ten Leon? Dobra, Leon jest dead, wszyscy są dead, także na spokojnie. Pan P będzie jeszcze, widzę, próbował to odbić. Hyperki widzę, że nie załaduje. Mortis jeszcze tam wlatuje. Nie, no tutaj nie ma co się martwić. Całe szczęście nie spadam do mityka. Zagramy sobie jeszcze jednego rankedzika, którego postaram się zagrać najlepiej z tych trzech meczy, bo nie uważam, że mi poszło jakoś dobrze. Myślę, że na spokojnie dam radę zagrać lepiej. Ło, ho, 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 ho. M V P dla Mortisa się należy, zagrał praktycznie cały mecz. Także daj git. I lecimy z ostatnim rankedzikiem na tym odcinku. Mam nadzieję, że Fort Klejnotów. Też fajna mapa, na której mogę się wykazać. Wybieram pierwszy, to też wybiorę na sam początek jakiegoś midlanera. Jakiegoś Bo, Gusa albo Charlie. Biorę Bo. Nawet Krukiem też myślę, że na tej mapie można byłoby zagrać, a banuję Case. Ja mam wrażenie, że przegrałem linię. Kenji wygrał w tego Cordeliusa, natomiast ja przegrałem na midzie. Pomogę tutaj z tym Bo. Mam nadzieję, że się uda. Tak. Teraz szybko jeszcze pomóc Charlie. O, już za późno. Przegrałem mida. Niedobrze. W ogóle coś jakoś inaczej gram, koślawo jakoś bym powiedział. Co jest nie tak? Zamiast tutaj pocić, deklasować przeciwników, to jakoś koślawie gram.
Dobra, tu ładnie, ale gemów nie odbiję i tak stawiam bombki na mida. Aby ciężej było mi się pożrzeć. No słabo. Nie wiem, to jakieś cięcia musisz chyba robić, montażysta. Okej. Ubity Cordelius. Tu nie podoba mi się to, że ten Draco tu gdzieś siedzi. Dobra, idę po prostu za Kenjim. Oho, Charlie weszła w moją bombkę. I teraz jest szansa. Nie wiem, czy jak hyperką go tako nie dobiję. Dobra, stałem hyper na midzie. Nie mamy najlepszej sytuacji. Już myślałem, że dostanie... O, mają liczenie. Dobra, nie, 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 nie. Wake up na drugą rundę. Bo tutaj po prostu dostaliśmy oklep. Ja dostałem. Powinienem bez problemu wygrać tego mida, a odwaliłem. No, nie jestem zawodem. Na legendzie jeden sobie nie poradziłem. Prawie. Co ja tu zrobiłem? Dobra, ta pierwsza runda była totalnie do wygrania. Ej, jak mi słabo idzie. Ja już się nie dziwię, że ja spadłem z Mastera dwa do Legendy jeden. Zupełnie się sam sobie nie dziwię. Oby jak najszybciej to przeszło. Dobra, patrzcie teraz tą rundę. U- oglądajcie i patrzcie teraz tą deklasację. Ja się nawet zamykam, aby się bardziej skupić i robię ich jak chcę. Najpierw tą Charlie na midzie muszę wygrać. Kurde, auto injuje mnie. No, żadnym pociskiem nie trafiłem. Nie, kabaret to jest po prostu jakiś. Dosłownie nic mi nie wchodzi. Tam Kenji przegrał po prawej. No bo całe szczęście Tara tutaj. No, no kierują, nie ma co ukrywać. Dobra, na nim się nafiduje w miarę. Tego korda mam? Nie bardzo. Jestem dead. Pięć gemów leży na midzie. Czy są do zebrania? Ciężko będzie. Tara ma hyperkę, więc w razie jakby mieli gemy, to powinna bez jakiegoś największego problemu sobie poradzić. Ale czemu mnie Charlie robi na midzie? Wydaje mi się, że na bo powinienem na nią wygrać. No teraz lipa bardzo. I dostałem gadżetem i tym. No musimy szybko się obudzić, bo oni już gemy mają. Prawa strona jest okazja, żeby przejść, dlatego Tara tamtędy idzie. Bardzo dobrze. No nie, no ja tu jestem od razu dead. Bez sensu, że ja tak podchodzę blisko. To jest troll. To może na, możecie uznać, widzowie, ten film poradnik, jak nie grać rankedów. Bo to jest coś niesamowitego. No przegraliśmy to chyba. Jeszcze go zostawiłem zamiast tam biec. Gdzie mogłem przerwać te liczenie. Gdzie jest ten Draco? Nawet nie wiem. Już pograne. <laughs> Zupełnie nie wiem, co się działo, ale nie dziwię się sam sobie, że spadłem z Mastera dwa prawie do Mityka, bo po prostu gram tragicznie, nie wiem. Może całe te rankedy wystawione no jeden osiem zrobiłem totalnie. Minus osiemdziesiąt. Jakbym wziął jakąś inną postać, jedynie Amber mogłem wziąć na mida. Może tutaj granie na Masterze dwa mnie wyssało całą moc ze mnie w tym sezonie. W następnym może pójdzie lepiej. No niestety, nie uważam i ja uważam, że nie wiem pojęcia, nie jestem w stanie wytłumaczyć, czemu tak szło. Mam nadzieję, że wam się podobało oglądanie tego odcinka. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Siemano!